Siemano, z tej strony Quba H D, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale i na początku dziękuję wam naprawdę z całego serca wam dziękuję za przyjęcie poprzedniego odcinka, yy, pierwszego z naszej serii kariery Evertonem w FIFA dwadzieścia jeden. Mnóstwo wyświetleń, bardzo dużo łapek w górę jak na mój kanał, yy, też sporo pozytywnych komentarzy, a uważam, że tamten odcinek naprawdę no nie był jakiś wybitny, ponieważ jeszcze nie ogarniam do końca tej kariery, już jest lepiej, ale w tym pierwszym odcinku no troszeczkę takim noobem byłem karierowym, można powiedzieć, yy, ale teraz już to wszystko lepiej wygląda, ale naprawdę dziękuję wam z całego serca za przyjęcie pierwszego odcinka właśnie z tej kariery i też dziękuję yy, oczywiście właśnie za wszystkie jakieś tam porady, czy na przykład powinienem zobaczyć juniorów i tak dalej, i tak dalej. Na pewno w tym odcinku zrobimy kolejne transfery, już kilku zawodników do naszej listy transferowej, do naszych takich życzeń transferowych sobie dodałem, ponieważ, ponieważ oczywiście <clears throat> nie chciałem po prostu zabierać się, się za to na wizji, ponieważ no to jest raczej taka rzecz zbędna, żebyście to widzieli, a po prostu już sobie przejdziemy do samych negocjacji w dzisiejszym odcinku z tymi zawodnikami, których chcę właśnie sprowadzić. Mój kanał ma już siedemdziesiąt dziewięć subskrybentów, teraz sobie patrzę, czyli doszło od wczoraj dziewięć subów. Naprawdę jestem w szoku, mega wam dziękuję. A odcinek z kariery Evertonem ma blisko trzysta wyświetleń i dziewiętnaście łapek w górę. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Nie wiem, czemu tak się stało, ale nie narzekam i naprawdę wam dziękuję. Też kilku zawodników, jak tutaj widzicie, wystawiłem na listę transferową. Pennington, Besic czy też, czy też Delph. Po prostu no, ci zawodnicy nie są już nam potrzebni, czy też Gordon, Delph. Nie mogę ci zagwarantować po prostu gry, dlatego no, wybaczcie, wybacz. <laughs> A, jeszcze jedna rzecz i wtedy już przechodzimy do samego materiału z kariery i skupiamy się tylko na karierze. Bardzo dziękuję Artist Games, mam nadzieję, że twój nick dobrze przeczytałem, za zrobienie dla mnie baneru i awataru na kanał. Kompletnie tej, tej osoby o to nie prosiłem, sam siebie, sam z siebie poświęcił swój czas dla mnie i zrobił na mój kanał grafikę, naprawdę bardzo ładną grafikę, za co ci bardzo dziękuję. Wbijajcie na jego kanał, link do jego kanału oraz do jego fanpage'a na Facebooku właśnie z grafikami macie w opisie tego filmu. Naprawdę wbijajcie, zostawcie mu subika, zostawcie mu lajka na fanpage'u, ponieważ no, za takie coś naprawdę myślę, że Ta łapka w górę na jego fanpage'u, czy też sub na kanale mu się po prostu należy. I teraz już przechodzimy do samej kariery, skupiamy się na karierze. Anthony Gordon, dzięki trenerze wypożyczenie pozwoli mi się rozwinąć piłkarsko. Dobrze, że się zgadzamy, jak najbardziej. Besic, cieszę się, że zostałem wystawiony na sprzedaż. Nie czuję się tu zbyt dobrze, więc transfer będzie chyba najlepszym wyjściem. Dobrze, że się zgadzamy. Pennington, cieszę się, że zostałem wystawiony na sprzedaż i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, że się zgadzamy. I zobaczymy, co tam dalej na nas czeka. Za kilka dni też rusza Premier League, pamiętajmy, coraz bliżej jesteśmy startu. Pierre-Emerick Aubameyang przechodzi do Liverpoolu. No takiego transferu to się szczerze nie spodziewałem. Jestem troszeczkę zdziwiony, ale na pewno jest to duże wzmocnienie dla The Reds przed właśnie sezonem. No i za chwilę też pewnie przejdę na listę transferową i zaczniemy negocjować transfery, tylko chciałbym też kogoś przed tym wszystkim sprzedać, żeby troszeczkę gotówki do naszej tutaj, do naszej, do naszego budżetu wpadło. Comiesięczny raport o juniorach. Zobaczmy. Juniorzy, plany rozwoju, o to jest właśnie to, o, o czym pisaliście. Purdy, Adam Purdy, nie wiem, czy dobrze to czytam. Potencjał siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery. Biorę go jak najbardziej. Plan rozwoju, ustawmy mu. Wybiegający bramkarz. Po prostu dajmy mu bramkarz, taki plan rozwoju. Na razie go nie daj. Zastanawiam się, czy go dawać już do pierwszego składu. A przenieśmy go. Przenieśmy go do drużyny seniorskiej. Blanco, temu panu podziękujemy. Nie ma on zbyt ciekawego tutaj potencjału, tym bardziej i Warenkow i też tutaj Maloney, również możemy go zwolnić, nie ma on zbyt dobrego potencjału. Natomiast Jordan Wolf, nie wiem, czy to przeczytam, ma wielki potencjał i jego również do drużyny seniorskiej przenosimy, podobnie jak Lysenko, Stefan Lysenko, również do... Aha, jest zbyt młody, żeby przenieść go do seniorskiej. Ale tak to wygląda. Pozby-, znaczy pozbyliśmy się, zakontraktowaliśmy kilku juniorów. Oferta za Fabiana Delpha z F C Porto. Ja myślę, że możemy zlecić, żeby zacząć od kwoty dwóch albo trzynastu i nie sprzedawajmy za mniej niż jedenaście.
Coś takiego myślę. Albo za, mniej niż za dziesięć nie sprzedawajmy. Jednak każdy milion się liczy, ponieważ no, nie ukrywam, mam w planach naprawdę takie porządne transfery i no, ci zawodnicy nas, nas troszeczkę będą jednak kosztować. Dlatego tak mi po prostu zależy, żeby każdy milion tutaj wywalczyć za naszych zawodników, których chcemy się zwyczajnie pozbyć. Przechwytujący pomocnik ukończono Doucouré, ładnie tutaj przechwytujący pomocnik, już trening ma za sobą. Też zmieńmy może na pozycję na środkowego pomocnika. Niech teraz to trenuje i będzie fantastycznie. Doucouré plan rozwoju. Właśnie nam tu jakiś komunikat przyszedł. Pisze, żeby dać znać, że Abdoulaye Doucouré rozwija się bardzo dobrze i naszym zdaniem pod względem fizycznym i technicznym osiągnął poziom, którego od niego oczekujemy. Będziemy dalej obserwować jego osiągi. Moim zdaniem ma potencjał, by jeszcze bardziej je poprawić i przekroczyć cele, które mu wyznaczyliśmy. Pozdrawiam, asystent. Także super. Bardzo mnie to oczywiście cieszy. Zobaczę, z kim w ogóle gramy pierwszy mecz w lidze i kiedy to wszystko się zaczyna. Już siódmego, czyli za kilka dni, także <clears throat> z Burnley musimy jednak zrobić już chyba te transfery. Problem w tym, że oprócz tego Delpha na razie nikogo nie, nie sprzedajemy, nie ma żadnych ofert. A tak prezentuje się moja lista życzeń. King, Joshua King, Said Benrahma, Tarkowski oraz Saliba. I teraz zastanawiam się, czy może tutaj pójść po kupno Saliby, a pójdźmy, pójdźmy po kupno Saliby. Nie mam zielonego pojęcia, ile powinniśmy za tutaj Francuza pieniążków zaoferować, ale, ale może jakaś wymiana zawodników, tylko kogo? Kogo byśmy mogli im wcisnąć tu? Ponieważ, ponieważ no, bardzo bym chciał nowego środkowego obrońcę u nas. Może taki Andre Gomes, ponieważ on ma sporą y, wartość, a nie, nie będę ukrywać, że no ja nie będę y, korzystał z usług Portugalczyka w naszym zespole. Oni żądają tylko dziewięć milionów, to chociaż nie chcą, y, nie chcą za bardzo chyba Gomesa.
Czy jak? Nie chcą Gomeza, oni po prostu chcą gotówkę. No, szczerze, nawet nie będę tego negocjował. Ja to po prostu przyjmuję. Jak najbardziej dziewięć milionów sto tysięcy za Salibę to według mnie jest naprawdę bardzo dobra kwota. Jest to tak młody i tak utalentowany, z wielkim potencjałem zawodnik, że nie będziemy tutaj się zastanawiać. Płacimy to dziewięć milionów sto tysięcy. Rotacyjny. Ja to też biorę w ciemno. Też nie wiem, jaki overall ma Saliba, a nawet jak nie, to po prostu go rozwiniemy i tak dalej. Kontrakt dajmy mu na pięć lat. Niech tam ma jak najdłuższy kontrakt, ponieważ raczej nie będziemy się chcieli go pozbyć. Ignorujmy klauzulę odstępnego, ale zarobki, kolego, troszeczkę będziesz miał mniejsze niż tu sobie życzysz. Zróbmy coś takiego. Przyjął takie warunki i mamy trzeci transfer, nasz Saliba, siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej, jak najbardziej mi się to podoba. Także naprawdę już mamy trzy potężne wzmocnienia, a to nie koniec. Przeszedłem sobie tutaj do, do składu i powoli zaczynam to jakoś mniej więcej ustawiać. Tak jak mówiłem, to nie koniec wzmocnień, chcę jeszcze kilku zawodników do naszego zespołu sprowadzić, ale ustawmy to, jak na ten moment będziemy grać. Jest Kenny, którego będę chciał na pewno rozwinąć i będę, będzie, będziemy z niego tworzyć naszego podstawowego prawego obrońcę. Stwierdziłem, że szkoda wydawać jednak pieniędzy na bocznego obrońcę, jak mamy takiego Kennego w zespole. Saliba. Saliba na pewno wskakuje tutaj na, na ten moment na ławkę. Holgate Mina, czy też Kin. Dajmy Kina. Duet obrońców na ten moment nasz to jest Kin Mina i niech to tak zostanie, ale jak mówię, będziemy rozwijać Salibę i z Francuza będziemy tworzyć naszą y, taką ścianę w obronie. Za chwilę mu tam też plan rozwoju jakiś ustawimy y, i myślę, że to naprawdę może fajnie y, się prezentować. Wejdźmy właśnie do tego rozwoju y, i gdzie my tutaj mamy y, Salibę. Jest oczywiście Saliba, plan rozwoju jak najbardziej możemy dziewiętnastolatkowi tutaj jakiś ustawić. Niech to będzie stoper, rozgrywający obrońca. Hmm. Zastanawiam się, co tutaj mu dać, ale może niech to będzie rozgrywający obrońca. Niech to będzie taki właśnie mobilny y, zawodnik w defensywie. Myślę, że to jest y, dobry pomysł właśnie, żeby taki trening tutaj mu y, ustawić.
Zastanawiam się, czy jeszcze komuś tutaj powinienem dać trening, ale chyba na razie zostawmy tak, jak to wygląda, nic nie zmieniajmy. Za chwilę właśnie mecz z Barley. Barley. Zawsze mam problem z przeczytaniem nazwy tego zespołu i nie wiem, jak do końca się to powinno prawidłowo czytać, ale no to na pewno nie będzie łatwy mecz. Zawsze wiem, że ten klub jest naprawdę ciężkim rywalem, niełatwo się z nimi gra, dlatego na pewno tutaj łatwo nie będzie. I mamy konferencję prasową, pierwsza konferencja prasowa w tym sezonie. Kibice byli nieco zawiedzieni, że klub Everton tak szybko pożegnał się z rozgrywkami Europejskich Puchar Narodów. Jak to wpływa na postawę, nie widziałem dalej. Jak przebieg okresu przedsezonowego wpływa na kształt ekipy przed pierwszym meczem o punkty. Musimy uczyć się na błędach. Wygładziliśmy niedociągnięcia. Mam wiarę w drużynę jak najbardziej. Ufam, że drużyna wyjdzie na murawę i zrobi co do niej należy. Moi piłkarze ciężko nad sobą pracowali. Jak najbardziej tak. Czy drużyna pęknie i zagra w europejskiej, nie pęknie i zagra w europejskiej elicie? Czujemy presję zdecydowanie w zasięgu. Tak, podbudujmy naszych zawodników. Jest to zdecydowanie w zasięgu. Co Sarr może pokazać w debiucie? Wejście w zespół może potrwać, będzie tu pasować jak najbardziej. Senegalczyk jest według mnie no idealnie pasującym grajkiem do naszej drużyny. I to tyle z pierwszej konferencji Carlosa Sina w właśnie karierze Evertonem. Czyżbyśmy dostali jakieś nowe oferty? Czyżby Delph został sprzedany? Chyba nie. Gbamin. No, najbliższy mecz może być kluczowy dla całego sezonu. Sądzę, że dałbym sobie radę w tym spotkaniu znacznie lepiej niż Diokre. Oj, nie, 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 koleżko, tak, tutaj się nie rozpędzaj. Gbamin, rozważę twoją prośbę i tyle. Nie chcę też psuć morali, może tam na ławeczkę go damy, ale na razie spokojnie. Niestety nie zdołałem dojść z klubem F C Porto do porozumienia w sprawie opłaty za transfer zgodnej z twoimi wytycznymi. Fabian Delph na razie zostaje u nas. Uznali naszą wyjściową ofertę za zbyt wysoką, by w ogóle dalej rozmawiać. Rozmawiamy, rozmowy definitywnie zakończyły się fiaskiem. Także Delph na moment zostaje, ale naprawdę musimy kogoś sprzedać. Musimy kogoś sprzedać, ponieważ ja mam w planie jeszcze sprowadzenie jednego czy może też dwóch piłkarzy. Nie będę ukrywać, obecna kadra moim zdaniem na top cztery nie starczy, a to jest nasz cel wyznaczony przez zarząd. Dlatego ławkę na pewno musimy wzmocnić i też I też kogo, no właśnie ławkę głównie musimy wzmocnić, nie, nie wiem, co chciałem jeszcze powiedzieć. Ustawmy taki skład definitywny, już stuprocentowy na najbliższy mecz właśnie, który odbędzie się z Burnley. Mecz jakby rozpoczynający in, in, ingo, ingo, nie, słowo mi uciekło, nie mogę przeczytać. Po prostu mecz rozpoczynający cały sezon. Także ja to ustawię i widzimy się za momencik. W taki sposób ustawiłem nasz skład, czyli w bramce Romero, w obronie Digne z kapitanem Keane, Mina, Kenny, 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 nie wiem jak się dokładnie czyta tego, tego zawodnika nazwisko. Pomoc Doucouré, Allan, James i w ataku nasza taka trójka mocarna Richarlison, CALVERT-LEWIN oraz Ismaila Sarr. Ławka Sigurdsson, Bernard Davis, Saliba, Godfrey, Holgate i Pickford. Także w taki sposób to się prezentuje. Myślę, że naprawdę mamy dosyć dobry skład, ale też mamy naprawdę bardzo szeroką kadrę i dużo zbędnych piłkarzy, których ja się chcę pozbyć, żeby ten budżet tutaj poszedł troszeczkę w górę, żebyśmy mogli jeszcze jednego czy dwóch zawodników do nas sprowadzić. Także w ten sposób to się prezentuje. I przed tym meczem już żadnych transferów nie robimy. Ogólnie, takie, że wam powiem, w większości będzie to kariera symulowana, ale ten mecz, z racji, że jest to taki pierwszy mecz, zagramy sobie go. Zagramy sobie to spotkanie i, i gramy na wyjeździe ten mecz. Także na pewno, tak jak mówiłem wcześniej, to nie będzie łatwe właśnie widowisko do wygrania, ale mam nadzieję, że nasi zawodnicy pokażą się z jak najlepszej strony.
Halo, jesteśmy dzisiaj w Burnley, północnej Anglii, na stadionie Turf Moor.
Thank you for attending today's match.
Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, a ze mną na stanowisku komentatorskim jest Jacek Laskowski.
Will you please welcome our visitors, Everton and Burnley?
Mało jest przecież w futbolu okazji tak radosnych, tak wyczekiwanych i poprzedzonych tyloma spekulacjami, jak rozpoczęcie rozgrywek angielskiej Premier League.
And Burnley line up today. Number one, Nick Pope. Number two, Matthew Lowton.
Burnley zmierzy się z Evertonem.
Number six, Ben Mee.
Każdy kibic piłki nożnej wie, czym jest ten specyficzny głód futbolu, który trawi nas poza sezonem, bo spotkania towarzyskie to jednak nie to samo.
Number three, Charlie Taylor. Number seven, Johan Berg Gudmundsson.
Oczekiwanie wreszcie dobiegło końca i znowu możemy cieszyć się walką o ligowe punkty.
Number four, Jack Cork. Number eighteen, Ashley Westwood. And number thirteen.
Oto widzimy skład Burnley w dzisiejszym spotkaniu. W bramce szansę dostanie Nick Pope. W defensywie zobaczymy Lowtona, który wystąpi wspólnie z Taylorem. Westwood oraz Jack Cork będą ze środka pola dyktować tempo gry. A z przodu zobaczymy dwóch napastników.
Spójrzmy, w jaki sposób ustawił dziś swoich podopiecznych trener Evertonu. Zagrają systemem cztery trzy trzy ze skrzydłowymi wspomagającymi pomocników w dostarczaniu piłki napastnikowi.
To ustawienie pasuje do stylu opierającego się na posiadaniu piłki i krótkich podaniach. Skrzydłowi próbują rozciągać szyki defensywne rywali, a w razie potrzeby schodzą do środka, żeby rozegrać piłkę z pomocnikami.
Dach na Turf Moor pojawił się w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Wtedy obiekt mógł już pomieścić ponad pięćdziesiąt tysięcy widzów.
Najwięcej kibiców odnotowano w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, kiedy to mecz Pucharu Anglii między Burnley a Huddersfield.
trzydziesta dziewiąta minuta spotkania. CALVERT-LEWIN faulowany przez Benami i Ben Mee z czerwoną kartką, a The Toffees stoją przed dogodną sytuacją do wyjścia na prowadzenie w tym spotkaniu. Luca Digne będzie wykonywał rzut wolny z naprawdę bardzo dobrej pozycji, dziewiętnaście metrów i prosto w mur. Tutaj zawodnik z muru Burnley wybije tą piłkę głową. Mamy rzut rożny, bramkarz Burnley, Nick Pope wybija futbolówkę. Ismaila Sarr, James Rodriguez, podanie do Calverta-Lewina, na CALVERT-LEWIN i mamy jeden do zera dla Evertonu. Fantastyczne podanie Jamesa Rodrigueza do skutecz-, niesamowicie skutecznego Calverta-Lewina i Anglik wyprowadza drużynę The Toffees na jednobramkowe prowadzenie. Sarr do Jamesa, James do Calverta-Lewina i Anglik po długim przy okienku. Naprawdę bardzo ładne uderzenie z lewej nogi. Everton jeden, Burnley zero. pięćdziesiąta trzecia minuta spotkania. CALVERT-LEWIN, James Rodriguez, James Rodriguez, James Rodriguez, uderzenie broni Nick Pope, dobitka Richarlison i mamy dwa do zera dla Evertonu. Fantastycznie rozpoczyna się druga połowa dla e, drużyny Carlosa Sina. E, James Rodriguez e, bieg, e, uderzył, e, Nick Pope obronił ten strzał, ale Richarlison znalazł się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i dobił piłkę do bramki, tym dając prowadzenie Evertonowi już dwa do zera.
I gwizdek kończący spotkanie. Z trybun wyraźnie słyszymy, jak kibice są niezadowoleni. Ich zdaniem niesłusznie przyznana czerwona kartka pogrzebała szanse zespołu na lepszy wynik.
Na ich miejscu też bym się pieklił, ale widzieliśmy, że sędzia podjął słuszną decyzję o tej karze indywidualnej.
Przechodzimy już do konferencji pomeczowej. Wygrywamy dwa do zera z Evertonem. Naprawdę bardzo dobre widowisko w naszym wykonaniu. siedem strzałów, pięć celnych. Mniejsze posiadanie piłki, ale z, po prostu no, zniszczyliśmy Burnley. Nie ma co tutaj się oszukiwać. Naprawdę daliśmy pokaz dobrej piłki i tak naprawdę mi się podobał ten występ. I tak ma to ciągle wyglądać. Bardzo dobry start w naszym wykonaniu. I przechodzimy do konferencji pomeczowej. Jak bardzo cieszy Was to pierwsze zwyci- zwycięstwo pod nowym kierownictwem klubu Everton. Czy zwycięstwo drużyny to szczęśliwy sztab trenerski? Chłopcy dali z siebie wszystko, jak najbardziej. Nasi zawodnicy dzisiaj dali naprawdę dużo, dużo pięknej, dużo dobrego tutaj pokazu, dużo dobrej piłki pokazali. Co dalej, co dalej po tak rozczarowującym debiucie? No Sarr, nie oszukujmy się, nie popisał się w tym meczu. Bądźmy realistami, stać go na więcej, niełatwo wpasować się w nową ekipę, stać go na więcej, jak najbardziej stać go na więcej, ale też musi się wpasować w drużynę i tak dalej, i tak dalej. Co dalej po tak rozczarowującym debiucie? No to jest w ogóle, już widzę, tak nawiasem mówiąc, i Romero, czyste konto, dwa strzały celne, dwa obronił, a oni rozczarowujący debiut. Nie rozumiem, nie rozumiem kompletnie yy, tego pytania, bądźmy realistami, nie wiem co tutaj odpowiedzieć szczerze, kompletnie bez sensu te pytania yy, i mam nadzieję, że to też szybko zostanie naprawione, bo jak tak dalej będzie to yy, średnio te konferencje znowu się będą prezentować. Pickford ma jakieś pretensje. Chciałbym powiedzieć, że trochę martwię się czytając różne plotki na swój temat. Chciałem prosić o jeszcze jedną szansę.
No, Pickford. Nie ma tutaj mowy. Romero jest naszym głównym teraz bramkarzem. Nieodpowiedni rywal Gbamin, nie martw się, myślę, że w pucharach w angielskich dostaniesz swoje szanse, natomiast w Premier League Doucouré jest raczej nie do wygryzienia, nie oszukujmy się. Ja wciąż czekam na jakieś oferty za, za naszych zawodników, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, ja chcę jeszcze dzisiaj kogoś kupić, ale no nie będzie to łatwe. Jak widzieliście, nie wiem czy widzieliście to w sumie, następny mecz gramy z Leicester City, także to nie będzie łatwe spotkanie. Gordon, opcja wypo-, tutaj opcja wypożyczenia go do Red Bull Salzburg. A czemu ja tej oferty nie mogę przyjąć? Chcę również dodać klauzulę wykupu, ale może uda się wynegocjować umowę bez niej. A, czyli w ten sposób. Oni by chcieli jeszcze opcję wykupu. I to jest fajne. To mi się podoba, że można na przykład takie coś ustalić. To jest super. Akurat za to szacunek jej, że dodali się to w tej Fifie. Yy, wypożyczenie, ale z opcją wykupu. Ale co to znaczy? Nie wiem, nie widać kwoty. Aha, czyli oni nie chcą go w ogóle wypożyczyć. Dobra, dziwne to było, mniejsza, nie, Gordon na razie nie zostaje wypożyczony. Lecimy dalej, nie wiem co tutaj się stało szczerze. I zobaczymy. No, liczę, że uda się sprzedać tego Delfa. No, on dużo tutaj zarabia u nas oraz no, myślę, że z dziesięć milionów moglibyśmy za niego dostać, a za już wtedy mielibyśmy naprawdę budżet na kolejne fajne transfery. Mecz z Leicester City też mogę powiedzieć będzie w kolejnym materiale. Dinie. Dzień dobry, coś tam. Dzień dobry, mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Ale chłopaki prosili, żebym to przekazał. Trochę nas martwi, że zadowalamy się nagrodą pocieszenia. Nie mamy poczucia, że będziemy na serio walczyć o trofea. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie sztab ma plany, żeby poprawić naszą sytuację. Dziękuję, że mi to powiedziałeś. Mam wszystko pod kontrolą. Nie twój interes. Dziękuję, że mi to powiedziałeś. Dziękuję. Cieszę się, że kiedy piłkarze potrafią rozmawiać ze, ze mną szczerze. Dobrze jest wiedzieć, czym się przejmujecie. Mogę cię zapewnić, że za kulisami pracujemy usilnie nad poprawą sytuacji. Mam pewność, że w dalszej, dalszej perspektywie wszystko pójdzie po naszej myśli. I pięknie, i tak to ma wyglądać. No i, i zobaczymy, ile, najpierw zobaczę jeszcze, jaki mam budżet i czy w ogóle jest jeszcze możliwość na przykład sprowadzenia takiego Benrahmy czy Kinga. Mamy dziesięć milionów. Myślę, że takie wypożyczenie Benrahmy z opcją wykupu byłoby możliwe. Także spróbujmy. A, nie możemy go wy-, wypożyczyć. A Kinga? Kurde, również nie.
Spróbujmy kupić Benrahmę. Wątpię, że się uda, ale może jakiegoś zawodnika im tam wciśniemy, może wtedy to przyjmą. Ja też nie mam zielonego pojęcia, jaką kwotę powinienem dać za Benrahmę, ale też na pewno nie za małą. Ja bym im szczerze wcisnął im bym takiego Bolasie i dodałbym kwotę tych dziesięciu milionów. Wątpię, że to przyjmą, no ale może, może. O kurczę. Oni chcą tylko dwanaście milionów. Naprawdę, wynegocjujmy tutaj o to jedenaście milionów i będę zadowolony. Nawet jestem w stanie to dwanaście, tylko wtedy będziemy musieli kogoś sprzedać, żeby mieć jakikolwiek budżet jeszcze. To już lepsza oferta. Za jedenaście milionów prawdopodobnie Benrahma u nas. Naprawdę świetny deal i Bolasie do Brentford, ale naprawdę to jest świetny deal za tak utalentowanego zawodnika do rotacji. No super, fajnie, fajnie, że uda, yy, prawdopodobnie yy, uda nam się sprowadzić Algierczyka. On chce rolę w zespole rotacyjną, także mi to też pasuje, nie będzie sprawiał tutaj problemów żadnych, że nie gra czy coś. Yy, Trzy lata kontraktu jak najbardziej yy, przyjmuje. Klauzula odstępnego brak. I zobaczymy teraz zarobki. No on chce naprawdę spore zarobki, także troszeczkę tutaj trzeba go ustawić do pionu. Nie może też on zbyt wiele zarabiać, bo dopiero do nas przyszedł. Takie coś ustawmy. Myślę, że to przyjmie. O, tutaj negocjuje. Ale dobra, w porządku, ja to przyjmę. Już to dwieście trzydzieści tysięcy niech tam ma. Nie chcę się skłócić, nie chcę go stracić. Także mamy czwarty transfer Benrahma z zawodnikiem Evertonu. siedemdziesiąt siedem oceny ogólnej. Naprawdę cieszę się, że udało nam się go sprowadzić. I teraz już nasza ofensywa naprawdę wygląda mocno. Zobaczymy, czy jeszcze jakiś transfer tutaj uda nam się zrobić, ale to już wszystko w następnym odcinku. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Myślę, że on był troszeczkę ciekawszy niż ten poprzedni, ponieważ zagraliśmy spotkanie, kolejne transfery, kolejne wzmocnienia. Naprawdę cieszę się, że to tak fajnie wygląda i cieszę się, że ta kariera Wam się chyba podoba. Tak wnioskuję po pierwszym, pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że ten się podobnie, tak samo dobrze przyjmie jak właśnie ten pierwszy. Także ja Wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnych odcinków. No i piona.